Primark to jest teraz mój ulubiony sklep. Wydałam, uwaga, tum tururum. Te spodenki były po trzynaście złotych. No jak na Primark to była droga, bo kosztowała dziewięćdziesiąt złotych. Kosztowały trzynaście złotych. No nie wiem, co wam pokazywać, siebie czy pieski. No pieski są urocze. Czy to nie jest cute?
Over meadows, inside sprung grass, lungs breathing in the darkness. Look down low, scattered in the gravel, vapor escapes us in thin air. I find the strength in my shortcomings. Lies don't say, come on, spend money I try, but no fear is
Powiem wam, że Primark to jest teraz mój ulubiony sklep. Serio. Byłam w manufakturze. No fakt, że ja nie lubię zakupów. Są wyprzedaże. Weszłam do H i M. Weszłam do Rossmanna, to w Rossmannie zrobiłam jakieś zakupy. Weszłam do Tezenis, gdzie jest piękny kostium w truskawki. Jeżeli podoba wam się moja pościel z Mazur w truskawki, która swoją drogą jest z Primarka, to jest taki kostium, tylko ma sznurek. Stringi ma. O, przyszły moje pieski. Patrzę na telefon, bo żarcie tu przyjechać, ale wyglądam generalnie bardziej, jakbym wróciła z targu albo z pralni, albo nie wiem skąd, ale no właśnie, zobaczcie, jaka zajebista torba. Kupiłam sobie na wibrację, żeby nosić mandżur, bo wiecie, to jest taka torba, gdzie ja sobie włożę butelkę wody, mm, ten, matę do jogi, takie rzeczy. No, ta torba, słuchajcie, dwadzieścia dwa złote. Jeszcze były inne. W sumie żałuję, że nie wzięłam więcej. Ja kiedyś miałam taką fancy Gucci, jak zamówiłam, nie wiem, coś tam zamówiłam i przyszło. Po prostu była moja ulubiona torba na zakupy do Lidla, no ale nieważne. Słuchajcie, pobiłam rekord. Wydałam, już wam mówię, wiecie ile wydałam? Nigdy tyle nie wydałam. Ale naprawdę tyle rzeczy mi się dzisiaj podobało i tyle rzeczy było jeszcze w przecenie za marne grosze. Gdzie to jest aplikacja? Już wam powiem, bo nie mam tu chyba gdzieś... A nie, dobra, o, ja tu szukam, a ja mam... Wydałam, uwaga! Tum tururum. Mhm, no. Ale słuchajcie, Kupiłam sobie rzeczy na Mazury, kupiłam sobie rzeczy do... No po prostu świetne i naprawdę takie fajne rzeczy. Pierwsza rzecz. Ze skarpetkami z Primarka mam problem. Znaczy chyba jeszcze żadnych nie miałam. E, właśnie wcześniej żadnych nie kupowałam. Bo wiecie co, one mają fatalny skład. Ja muszę mieć koton. Muszę mieć bawełnę, bo inaczej moje stopy się źle czują. I tu jest, słuchajcie, pięćdziesiąt trzy procent bawełna. Potem jest trzydzieści sześć procent poliester, pięć elastan, cztery... Nie, co? Co to jest? Elastodien jakiś. No nieważne, w każdym razie jest tylko pięćdziesiąt trzy procent bawełny. Ja nie kupuję takich skarpet, ale te, te mi się tak spodobały, bo ja chcę je nosić, nie wiem, mam ochotę na skarpetki i klapki, a ja nie mam takich skarpetek i mam ochotę je nosić z tymi czerwonymi klapersami z C C C, tymi hunterami. I po prostu, no te są idealne. One, właśnie chciałam takie białe, sportowe, ale żeby nie były jakieś Nike czy coś. I te zobaczcie, Hello Kitty, Hello Kitty i Hello Kitty. Nie wiem dlaczego, ale po prostu nawet tak jak dzisiaj mam taki outfit, o, do tego mam takie ala bokserkowe spodnie i właśnie takie skarpetki i ten. I klapki gumowe. Tak, takiego outfitu mi się chce. Słuchajcie, dobra. To Elka, te Elki są za duże, ale te spodenki były po trzynaście złotych. Na Mazurach to jest najlepsze, co może być. Oczywiście lepsze by były ciemne kolory, ale właśnie wiecie, do spania, do chodzenia, do pływania, do jeżdżenia rowerem. Yy, I ja już mam takie jedne, nie wiem, jakieś z Kubusiem Płatkiem, czy tam z czymś piżamowe i je kocham. No i trzynaście złotych. Niestety, wiecie, rozmiarów było mało, więc niektóre rozmiary brałam to, co było. O, to słuchajcie, jest kolekcja Rita Ora i to niestety, to był najmniejszy rozmiar, to jest czterdziestka. I zobaczcie, to jest taka koszulinka. To będzie idealne na wibrację, bo to jest taka ala kamizeleczka. Tu ma w ogóle ten, na dzyndzelkach ma, słuchajcie, takie kwiatunie. Nie wiem, czy to zobaczcie, takie kwiatuszeczki. I to jest taki haft angielski. Ja w ogóle kocham wszystko, co jest białe z haftem angielskim. I ja stwierdziłam, że to będzie fajne, jak ja właśnie sobie noszę, ten akurat nie, ale jak mam to body ze Skims właśnie takie wycięte na maksa, do tego shorty i na to założyć, wiecie, coś takiego, żeby to tak na przykład jak nie chcę, żeby mi było tak dekolt widać, albo to, że jestem bez stanika, wiecie o co chodzi, a do tego będzie cute, do kowbojek i w ogóle. Niestety jest upierdzielone podkładem, ale to ja sobie to wypiorę, bo widać, że ktoś mierzył po prostu, a była ostatnia, a reszta były jakieś czterdzieści sześć, no więc yy, wzięłam taką. To było, to ile kosztowało? siedemdziesiąt złotych, ta Rita Ora była droższa. No. I to taka bawełenka, super ładne to jest. Tu z tym wiązaniem bardzo mi się to podoba.
To! Słuchajcie, jak ja to zobaczyłam na dziale męskim, bo zaraz wam powiem, po co poszłam na dział męski. Ale patrzcie na to. Ja zawsze chciałam taką koszulkę Guns N' Roses. I ona jest męska, jest taka. I wzięłam X X, to jest trzy X czy dwa X? N-, nie widzę teraz rozmiaru. trzy X L. Bo ja chciałam mieć taką, słuchajcie, sukienkę i żeby tutaj po prostu mieć, yy, wiecie, żeby tu mi wystawało i no zaraz jak będę miała chwilę czasu, to może zrobię, mierzymy. A tutaj jeszcze jest, wiecie, miasta i trasa koncertowa. No mega. I to kosztowało sześćdziesiąt złotych. No, w ogóle było tyle fajnych rzeczy, że po prostu szczerze mówiąc to się bałam, że już tego nie doniosę i było mi bardzo ciężko. Ale przysięgam wam, że ja bym tam dzisiaj... Lolutku, chodź do mnie, kochanie. Loluś, chodź, zobaczysz, co kupiłam. Nie? No dobrze. Było tyle rzeczy. Chodź, kochanie. Za gorąco ci, nie chcesz na kolana? Dobrze. Tak? Yy, było tyle fajnych rzeczy, że ja bym jeszcze yy, drugie tyle z- zakupów zrobiła. To, ja już mam takie koszulki z Hemu, Rolling Stones. Tylko że ta już jest wyjściowo duża, oversize'owa, to jest sukienka. Bo to jest, słuchajcie, L-ka. To kosztowało też sześćdziesiąt złotych, bo te na licencji są droższe. Pierdziele, słuchajcie, jak jest, jest dwadzieścia osiem stopni w domu. Jest dramat. No i taka długa, szara. No ja kocham. Kocham, nawet wiecie co, do spania, do chodzenia, tak po prostu. Sama wskoczyła. I jak ja teraz będę haul robić? Zba- I ty też chcesz? No chodź, koteczek, chodź. No chodźcie, przecież kocham was bardzo, ale tu ja się boję, że ci będzie za gorąco, Lolutku. Nie no, zimny masz nosek, chyba to nie jest od temperatury. Ruzia, Ruzia, spadniesz. <laughs> No, jak ja mam nagrywać? Dobra, siedźcie tu. Tak. No, ale fajnie się leży, tylko że ja tu potrzebuję wyjmować ciuchy, to, to ty siedź tu. No, więc taka koszulka Rolling Stones i szara i w ogóle, no, ja uwielbiam. Ruzik, widzę, że wygodnie ci jest. To, to i co ja mam teraz? Ruziku, musisz tu się przesunąć, piesku. Takie wzięłam gacie i wiecie co, przy kasie się okazało, bo potrzebuję takich zwykłych dresów na Mazury i się okazało, że one kosztowały trzynaście złotych. trzynaście. Ja żałuję, że ja więcej nie wzięłam. One kosztowały najpierw trzydzieści dziewięć, potem dwadzieścia osiem, a przy kasie mi pokazało trzynaście. I takie są majtkowe zielone.
Czekaj, Lulutku, kochanie, tylko bym wyjęła tą koszulkę spod ciebie, bo wszystko będzie wygniecione. O, i patrzcie, takie zwykłe ten, fajne spodnie na takim misiaku. No, żałuję, że nie wzięłam więcej, wiecie? Nie mogę z niej czekać, ja musi... Sorry, to, ten haul będzie taki, no ale naprawdę, słuchajcie, jest dwadzieścia osiem. Teraz mnie nie widać. O, tak? No albo ja, albo psy. Jak to zrobić? No nie da się tak z-, z-, zrobić takiego odejścia. No ale Ruzinek tu ten i Loluś. Tak? No siedzicie dobrze. Ja nie wiem, jak wy możecie w tym upale tutaj się kisić ze mną, ale rozumiem. To. Mm. Następne też za trzynaście złotych były takie gadki. Wiecie, ja, so-, ja sobie będę ten, w tym chodzić teraz, a jak się nawet spierzę, czy tam, nie wiem, co, coś, coś ten, to ja po prostu będę sobie w tym spać. Albo Ruzinek będzie się tym bawił, jak widzimy, bo jest świetną zabawą to. Lulutku, nie jest ci tu za ciepło? Dobrze. O, wzięłam jeszcze takie szare, dłuższe, takie Lonely Tunes. One były za siedemnaście. No z trzydziestu, nie? No to i tak wyjściowo nie jest drogie, ale no wiecie co? No, no mega po prostu. Taką wzięłam koszulinkę, to nie było na wyprzedaży i to nie jest z tych moich stan-, ze stanikiem. To jest taka, jak ja lubię, tylko, yy, właśnie bez stanika. Ale mega mi się ten print spodobał. I ona kosztowała nie wiadomo ile. cztery pięćdziesiąt euro, więc też jakoś niedrogo. Taka. Pod jakąś białą koszulę, albo nawet pod tą bluzkę też myślę, żeby było fajnie, żeby włożyć to na to i tu takie kwiatuszki, koroneczka też by fajnie wyglądało. Więc to jest, to mamy to. To w-, zaraz właśnie, słuchajcie, oglądałam te bluzy na Zalando. Znaczy, no nie te, ale zaraz wam powiem, o co chodzi. Wiecie, że ja ostatnio oglądałam te ulubieńce Ame-, Ameryki i od jakiegoś czasu chciałam bluzę Chicago Bulls um, i nie wiem, chodzą y, mi po głowie takie różne klimaty, ale te rzeczy są mega drogie, nie? I słuchajcie, patrzcie, Chicago Bulls i ona też, no jak na Primark to była droga, bo kosztowała dziewięćdziesiąt złotych. Ale jest piękna, czerwona i wzięłam, y, jaki to jest rozmiar?
Jakiś największy, jaki L K. No, to, no ale zobaczcie, jest gigantyczna, jest sukienką, jest czerwona. Ja kocham ten kolor, mi jest dobrze w tym kolorze. I tutaj ma w ogóle taki haft. No i zajebiście, naprawdę, zajebiście. A te, te bluzy są mega drogie. Chyba Nike ma, Nike ma te bluzy, nie wiem, nie pamiętam. Ale yy, no. I jeszcze właśnie w takim stylu, mówię wam, ulubieńca y, Ameryki. Polecam wam. <clears throat> Obejrzyjcie sobie na Netflixie. Wzięłam tak, taką koszulkę. Ona była za trzydzieści cztery złote. Ruzik siedzi... <laughs> Nie mogę, patrzcie na to. No. Ruzia siedzi w, w torbie. Czekajcie, a jakby tak to zrobić? No nie wiem, co wam pokazywać. Siebie czy pieski? No pieski są urocze. Ruzinko, ja się obawiam, że wam jest tu za ciepło, no. No. No i dlaczego ja nie umiem tego tak ustawić? O, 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 czekajcie, żeby... Dobra, sekunda. O. Dobra, teraz jestem, powiedzmy, ja i pieski. Tak, jest cute. Najbardziej na świecie. Kocham was bardzo. I słuchajcie, chciałam sobie kupić board shorty. Eee, I byłam właśnie w Tezenis, ale tam stówę. Nie, nie było nigdzie fajnych, więc poszłam na dział męski do Primarka i słuchajcie, trzynaście złotych. One w środku mają tą, wiecie, tą siatkę taką na siusiaka, więc ja to po prostu wytnę. Chociaż to można z, z tym jakby, ale... I o, takie zwykłe niebieskie. I mówię, dobra, jak one są takie tanie, to ja sobie wezmę dwie pary, bo <clears throat> tam mi czasami wolno rzeczy schną, albo nie upiorę, albo coś. I zaraz, o, i drugie wzięłam takie. Bądź bezpieczny, bądź widoczny, tak? No. I też trzynaście złotych L K. No. Jeszcze były takie fajne, wdmuchane flamingi, ale y, nie było rozmiaru. No nie, nie było, tak. Bobusie moje, to, to mi się na maksa podoba. To sobie wzięłam na wibrację do spania w namiocie, a później, wiecie, do spania... Fajnie się gryzie moją bluzę. Do spania na Mazurach, jak się zrobi chłodno. Patrzcie. To jest w ogóle zwykła bluza, nie? <clears throat> I specjalnie wzięłam dwa X L, żeby była taka wielka. O, widzicie, jest fajna, taka niebieska. Z Kubusiem Puchackim, ona jest przepiękna. Ile ona kosztowała?
pięćdziesiąt złotych. No pięćdziesiąt złotych. A ona jest fajna, jest na takim misiu. I nawet do tych, wiecie, do, później do tych zielonych spodni to będzie super wy-, wyglądało. Też sobie do chodzenia na Mazury, jak się zrobi chłodno czy coś, albo właśnie do spania. Zobaczcie, jaka, jaka góra ciuchów. Patrzcie na to. Góra ciuchów. No góra ciuchów matka kupiła. I do tego mówię, dobra, na wibrację sobie kupię nowe spodnie piżamowe. Patrzcie, jakie piękne. Też z Kubusiem Puchatkiem, takie z takiego jakby bawełna z lnem, coś takiego. I tu jeszcze mają, patrzcie, taki detal. One wyglądają jak z jakiegoś tego, Oysho albo czegoś takiego. No piękne są i też takie blado-niebieskie i mówię, nie, no to będzie, to będzie piękny zestaw, ja muszę to mieć. Wiem, że mam czterdzieści dwa lata, ale to mnie nic nie interesuje, ja dbam o moje wewnętrzne dziecko i jak ktoś się chce z tego śmiać, to, to proszę bardzo, w ogóle mnie to nie interesuje, ja kocham takie cute rzeczy i sprawia mi to wielką radość i, i, i uważam, że będę wyglądać pięknie. Muszę to położyć na podłogę, bo to zaraz spadnie. Dobra, lecimy dalej. To, no to jest, kole, kole, zobaczcie, to jest taka Chicago Bulls, taka crop top, tylko właśnie specjalnie wzięłam du-, dużą L-kę, żeby była taka, o i zobaczcie. No mega, mega mi się to podoba. I nie wiem, czy wiecie co, ja jej nie utnę tak, żeby to jeszcze y, nosić takie na jedno ramię, bo ona tu jest, tu je, a nie, no tak, taka jest ucięta, niby tu jest obrębiona, ale jest taka ucięta, więc luziku, no, mega, przepraszam bardzo. To, o, to też jest, to jest zajebiste, patrzcie na to. To są smerfy z jakimś napisem chyba po japońsku. Szare, tak jak ja uwielbiam, no to po prostu to jest połączenie, no idealnie, szary, wielki t-shirt. Zobaczcie, jaki zajebisty ten nadruk. No naprawdę sześćdziesiąt złotych. Te wszystkie na licencji są droższe. Te wszystkie na licencji są droższe. No ale mega ta koszulka, tak mi się podoba. To ja już mam. Ja to już kupiłam, tylko kupiłam L-kę i to jest za duże. Więc wzięłam tym razem M-kę, to też w ogóle trzydzieści cztery złote. Jak chcecie fajny, krótki kombinezon, to Wam mega to polecam. To jest na dziale sportowym. To jest niby do ćwiczenia na siłowni. I to ma włożone takie miseczki, takie, takie gąbeczki, jak wiecie, do... Do czego?
Do... Kocham cię. Kocham cię. Do... Yy, Boże. No w stanie, w tych, w kostiumach kąpielowych, jak czasami są takie. I to naprawdę spoko wygląda i ładny jest ten kombinezon, więc Wam polecam. No i teraz oczywiście wzięłam więcej tych koszulek. Tych za siedemnaście złotych i się dowiedziałam, że one są za siedemnaście, dopóki są gładkie, bo dwadzieścia dwa kosztują yy, z wzorkami, więc wzięłam czarną X L. Przepraszam. Wzięłam yy, zieloną. Kurde, teraz ja tak patrzę, czy ja nie miałam elek? Ale chyba nie. Jakieś takie duże mi się to... Nie, dobra będzie tak. O, więc wzięłam taką majtkową, ale ja po prostu biorę każdy kolor, który jest w moim rozmiarze. O, to jest nowość, takich nie było. Patrzcie, jaka fajna. Szara kwiatkowa. O. Szara kwiatkowa. To są, słuchajcie, to są najlepsze, naprawdę kupcie sobie. To leży na dziale piżamkowym, to jest niby do spania i to o, tu Wam zaprezentuję. To ma taki niby wbudowany stanik w środku, ale to wygląda, no wiecie, wiadomo, że to jakiś, to nie jest push-up i tak dalej, ale to naprawdę spoko wygląda, bo nic się nie odciska, o, ten jest bardzo ładny. Nic się nie ten, sutki się nie, nie prześwitują, nie odznaczają, troszkę te, ten biust jest taki utrzymany i to, to jest po prostu must have z Primarka. To musicie mieć, naprawdę. Nie, nie interesuje mnie, że nie chcecie. Musicie to kupić, będzie, przyda Wam się. I wzięłam sobie jeszcze, wiecie co, takie ładne ściereczki do domu. Tak mi się podobały, taki w ogóle, taki styl lat sześćdziesiątych trochę. Ech. O, i patrzcie, tu są takie pieski. Czy to nie jest cute? No mega są te ściereczki. A tutaj jest taki dalmatyńczyk. Nie, czy taki... O Jezus, jaki ładny, patrz. Jaki ładny. Nie no, piękne te ściereczki. O Jezus, jakie to ładne, podoba mi się. One były po trzynaście złotych. A drugi jest... <coughs> Przepraszam. Ten jest zwykły w krateczkę. Będzie mi pasować, mam dużo takich z Ikei. A tu jeszcze, zobaczcie, są w ko... Ojej. <gasps> Nie no, piękne, zobaczcie. Piękne. Piękna ta ściereczka. trzynaście złotych za dwie. No i wzięłam jeszcze takie skarpetki te sportowe. One też nie mają najlepszego składu, ale... No i ta torba, <laughs> przepraszam cię, Ruziu, ta torba jeszcze była czarna i, i taka jakby naturalna. No mega, dwadzieścia dwa złote, słuchajcie, zajebista.
To w ogóle właśnie, żeby spakować jakieś rzeczy i nosić nawet po mieście czy na zakupy mega. Ja mam taką podobną, takiej wielkości tą z Zary i ją kocham. Także dziękujemy Wam bardzo za cudowny haul z Primarka, tak? Z pieskami. Polecamy Wam Primarka i co? I liczymy, że się chłodniej zrobi. Buziaczki.